Wczoraj były wykonywane czynności z obywatelem Meksyku. W wyniku tych ustaleń wynika, że nie brał on tutaj udziału w żadnym pobiciu. Rzeczywiście mężczyzna ten odprowadzał 22-latkę z dyskoteki. Następnie udał się do hostelu, tam spał, zostały zarejestrowane to kamery, są świadkowie, także z pewnością wykluczony jest jego udział w dniu następnym rzekomego napadu na 29-latkę, ponieważ w tym czasie, kiedy ona miała być napadnięta, mężczyzna ten był i co jest w innym miejscu, co zarejestrowały kamery. No i w tej chwili ustalamy jeszcze dokładnie cały ten przebieg, co miało się wydarzyć z 22-latką, która wracała z dyskoteki, ja niewiele pamięta, bo tutaj z tego też wynika, że no jak gdyby no nie mamy tutaj żadnych dowodów, że on miał ją gonić. Przeciwnie, wynika z tego, że ją po prostu odprowadzał, wracali razem. I sam został zaczepiony przez jakieś inne osoby pod blokiem. Natomiast na drugi dzień, a czy nie na drugi dzień, tylko kilka godzin później, kiedy to 29-latka miała zostać napadnięta, no tutaj na razie żadnych, poza tym zeznaniem tej kobiety nie ma dowodów. Nie potwierdzają tego żadni świadkowie, mieszkańcy bloku, ani nikt nic nie słyszał, ani nikt nic nie widział. Będziemy tą sprawę jeszcze dzisiaj i w następnych dniach dokładnie badać, ustalać, co tam tak naprawdę zaszło, bo widać, że no to, co pojawia się w internecie, jest różne z tym, co dociera do policjantów i co wynika z naszych ustaleń. Dlatego też obywatel Meksyku został przesłuchany i jest w tej sprawie świadkiem. Podkomisarz Andrzej Fijałek z Komendy Wojewódzkiej Policji w Lublinie.